Jakie produkty dobrze wpływają na nasze włosy, a jakie złe? Jakie, jakie, jakie źle wpływają?
Na pewno rzeczy, które będą wpływały na podbicie naszego żelaza, tak? Czyli szpinak, e, picie soków z buraka, pietruszka będzie bardzo dobrze wpływała, wątróbka również, tego typu rzeczy na pewno będą e, wspomagały to, wspomagały naszą dietę, a co za tym idzie, uzupełniały nasze mikroelementy.
Czyli jeśli te warzywa będę dodawał, nie wiem, do sałatek, tak, do różnych innych rzeczy w trakcie swojej diety, to jestem w stanie zobaczyć realne efekty we swoich włosach?
Nie do końca, należałoby zadbać o to trochę wcześniej, tak? Jeżeli planujemy odchudzanie i ta redukcja jest faktycznie taką zaplanowaną, to warto się przygotować do tego i zrobić sobie na przykład taką terapię regenerująco-odbudowującą w klinice chociażby. Warto pomyśleć o tej suplementacji już wcześniej, wprowadzić jakieś właśnie białka, aminokwasy, które będą sprzyjały temu, że przed odchudzaniem te włosy nam się wzmocnią, będą lepiej rosły.